Cześć, tutaj Naturalnie na Świeczniku. Ja z kolejną porcją technik dobrego zarządzania czasem. I zaczynamy od krótkiej wzmianki na temat delegowania zadań. Jeśli będziecie chcieli coś więcej na temat delegowania zadań i co na ten temat mówi Brian Tracy, dajcie znać w komentarzu. Natomiast jeśli chodzi o delegowanie zadań, to zasada jest prosta. Trzeba wykorzystać tak zwaną zasadę 70%. Otóż zasada 70% polega na tym, że jeśli ktoś może wykonać daną czynność minimum w 70% tak samo dobrze jak ty, to należy po prostu to zadanie oddelegować temu komuś. Następną techniką dobrego zarządzania czasem jest koncentracja tylko na jednej rzeczy naraz, gdyż jest to istotna sprawa do osiągania wybitnych wyników oraz oznacza to, że nie rozpraszasz się przy wykonywaniu jednego z najważniejszych zadań. Masz pewność, że wykonasz go od początku do końca. Jednak przy przygotowaniu priorytetyzacji oraz wykonywania listy zadań i przygotowaniu grafiku na konkretny dzień, należy uwzględnić czas tych najważniejszych zadań, na których masz się tylko na nich skoncentrować, plus jeszcze dodać 30% tego czasu jako pewien bufor bezpieczeństwa, gdyby się coś stało, gdyby pojawiły się zadania pilne, wymagające natychmiastowej reakcji. Wtedy po prostu skorzystasz z tego 30% zapasu bezpieczeństwa. I kolejną z technik, oprócz koncentracji na tylko jednej rzeczy, jest zajmowanie się tylko jedną rzeczą naraz. Jest to technika, jedna z technik zarządzania czasem, jak również jedna z najważniejszych zasad życiowych, które trzeba wziąć pod uwagę. Ponieważ najlepiej jest wykonywać zadania od początku do końca jednym cięgiem, wtedy są one wykonywane efektywniej, produktywniej, szybciej i tak naprawdę nie wybijasz się z rytmu innymi zadaniami. Co za tym idzie, zajmowanie się tylko jedną rzeczą naraz może skrócić czas wykonania ważnych zadań o 80% i przełożyć się na ogromny wzrost jakości Twojej pracy, co za tym idzie dążenia do sukcesu. Kolejnym ważnym aspektem dobrego zarządzania czasem jest unikanie wielozadaniowości. Niektórzy uważają, że pracują bardziej efektywnie i mają takie przekonanie, że pracują bardziej efektywnie, jeśli są wielozadaniowi, wykonują wiele zadań naraz. Jednakże naukowcy uważają, że takie przekonanie jest fałszywe. Naukowo wielozadaniowość uważana jest za przeskakiwanie z jednego zadania na drugie. I to polega tak naprawdę na tym, że najpierw rozpędzasz się z pierwszym zadaniem, potem musisz wyhamować, potem musisz rozpędzać się z drugim zadaniem, a potem powracając, potem musisz wyhamować, a potem jeszcze marnujesz czas i swoją energię na to, żeby sprawdzić, gdzie skończyłeś pierwsze zadanie, aby znowu z powrotem się rozpędzić i je zakończyć. To jest marnowanie czasu. Oprócz tego, może to nie jest badanie takie jakby naukowe, natomiast odwołuje się do tego Brian Tracy, że według dziennika USA Today za każdym razem, gdy przenosisz uwagę z jednego zadania na drugie, zużywasz część energii mózgowej i inteligencji. I po takim wielozadaniowym, intensywnym dniu pod koniec Twój test IQ może być o 10 punktów niższy, ten wynik, niż na początku tego dnia. Po takim intensywnym dniu może czujesz się wypalony, co za tym idzie, obniża się również Twoja decyzyjność w najprostszych możliwych decyzjach. Masz problem z zdecydowaniem, co chcesz zjeść na kolację po takiej pracy. Dlatego wybór wyrobienia nawyku koncentracji tylko na jednej rzeczy przy zachowaniu starannego planowania, ustalania priorytetów i zaczynania dnia od najważniejszych zadań powoduje wyrobienie w sobie nawyku dobrych zasad zarządzania czasem. Kolejną techniką zarządzania czasem jest zaprzestanie zwlekania, ponieważ zwlekanie jest złodziejem czasu, a co za tym idzie według kursantów Briana Tracy'ego również i złodziejem życia. Trzeba pamiętać o tym, że zdolność przezwyciężania tego zwlekania i dotrzymywania terminu realizacji najważniejszych zadań może być podstawowym wyznacznikiem różnicy między sukcesem a porażką. Może, nie musi być.
Jednakże, jeśli nie możesz w pełni zaprzestać zwlekania, to w tym momencie możesz korzystać z techniki kreatywnego zwlekania, czyli zwlekać tylko te zadania, które nie są pilne, które nie są tak bardzo ważne. Natomiast te najważniejsze zadania wartałoby po prostu nauczyć się w pierwszej kolejności realizować i korzystać z między innymi jednej z technik zwalczania zwlekania, czyli programowania mentalnego zrób to teraz. Czyli jeśli złapiesz się na zwlekaniu danego zadania, wtedy głośno i pozytywnie mów: zrób to teraz, zrób to teraz, zrób to teraz. I im więcej powtórzysz razy zrób to teraz, może nie tylko przy tym jednym zwlekaniu, ale przy następnych zwlekaniach, tym szybciej zaprogramujesz się do tego, żeby każdą czynność wykonywać teraz. Albo po prostu wdrożyć w sobie taką automatyczną motywację do tego, żeby wykonywać zadania teraz. Natomiast niektóre najważniejsze zadania są tak duże, że boimy się ich ruszyć, więc dlatego zwlekamy z ich realizacją. Może warto by się zastanowić nad tym, żeby te większe zadania po prostu podzielić na drobne części, czyli skorzystać z techniki dzielenia na kęsy bądź metody plasterka salami. Po prostu jeśli widzisz, że to zadanie jest duże, podziel je na mniejsze zadania i zmotywuj się tylko do pierwszego kroku, a potem już rozpędem, jak wykonasz ten pierwszy krok, wykonasz całe większe zadanie do końca. No i trzeba wywołać w sobie poczucie pilności, czyli szybkiego zabierania się do pracy. Trzeba pamiętać o tym, że według naukowców tylko 2% ludzi ma tendencję do tego, żeby szybko zmobilizować się do działania już natychmiast, czyli żeby dane zadanie brać jako pilność, czyli realizować je od razu, od początku do końca. Więc czemu by nie być w tej grupie 2% ludności i nie wyróżniać się, nie dążyć coraz szybciej do sukcesu? I zapraszam już za 2 tygodnie na kolejny odcinek Zarządzania Czasem.